Pierwszym, najważniejszym krokiem w procesie budowy domu jest sama decyzja o budowie domu.
Od zawsze gdzieś tam rozmawialiśmy o tym, że chcielibyśmy zamieszkać kiedyś w domu. W momencie, kiedy się już pojawiło trzecie dziecko, powiedzieliśmy, dobrze, musimy się zbudować.
Zaraz po decyzji o budowie domu najbardziej istotny jest wybór działki.
Zależało nam właśnie na takim miejscu z jednej strony, żeby to było niezbyt daleko od Warszawy, ale na tyle daleko, żeby właśnie była już ta cisza, spokój, sporo zieleni.
Pierwsza sprawa to mentalny wybór działki, żeby działka odpowiadała nam pod względem lokalizacji, odległości od szkoły, odległości od przystanku autobusowego, odległości od centrum oraz żeby działka zasadniczo rzecz biorąc odpowiadała nam wielkością i charakterem działki. Czy jest to działka leśna, czy działka bez jakichkolwiek drzew.
Od razu jak się tu pojawiliśmy, to zobaczyliśmy życzliwość ludzi i taką wspólnotę, więc to też było dla nas bardzo ważne i też taki argument za tym, żeby to było tutaj, a nie gdzie indziej.
Tak.
Kiedy będziemy kupowali działkę, notariusz ma obowiązek sprawdzić, czy działka nie ma zadłużeń i jakichś innych wad prawnych. Działkę należy również sprawdzić pod kątem technicznym. Czy będziemy w stanie zbudować nasz wymarzony dom na danej działce, czy działka ma odpowiednią powierzchnię, jakie są wymiary działki, czy wymiary działki pozwalają na zbudowanie domu, czy działka posiada warunki zabudowy, czy też miejscowy plan zagospodarowania, czy powierzchnia biologicznie czynna i powierzchnia zabudowy jest odpowiednia do posadowienia naszego domu. Warto na pewno przed zakupem działki wykonać badania geologiczne. Te badania pokażą nam, czy grunt jest odpowiedni do posadowienia, czy nie ma ukrytych wad. To są najważniejsze rzeczy, które należy sprawdzić przy zakupie działki.
Jak już się przeprowadziliśmy, to zobaczyliśmy bardzo dużo plusów mieszkania tutaj, ale jeszcze w momencie, kiedy pojawił się koronawirus, to już w ogóle <laughs> to była kropka nad i.
Jeżeli mielibyście Państwo pytania odnośnie procesu zakupu działki, serdecznie zapraszamy do kontaktu z nami. Chętnie pomożemy Państwu w tym procesie.